Dzień dobry Państwu. Dzisiaj upieczemy pyszne ciasto porzeczkowca. Do tego potrzebujemy zagotować kilka składników razem, więc szklanka cukru, pół szklanki wody.
Spójrzmy na ściągę.
Tak, spójrzmy, trzy czwarte, trzy czwarte szklanki oleju, czyli na cztery części dzielimy i trzy części z tych czterech. No, będzie.
Trzy czwarte.
I trzy łyżki kakao.
Płaskie czy główkowate?
Czubatę damy. Raz, dwa i trzy. I to mamy zagotować. Rozmieszamy i zagotujemy.
Tylko zagotować czy gotować?
Zagotujemy, tylko zagotować i wystudzić. To będzie nam potrzebne do ciasta.
Gotujemy, tak?
Tak, rozmieszamy i gotujemy. Od czasu do czasu pomieszamy, żeby nam się nie przypaliło. Jak widzicie Państwo, zagotowało się. Bulkuje, bulki idą. Wyłączamy i odstawiamy do wystygnięcia. Teraz przystąpimy do pieczenia ciasta. Oddzielamy białka od żółtek, białka do miski. Będziemy miksować je, obijać. Tutaj mi się żółtko trochę pękło, to już trzeba.
A ile tych jajek?
Pięć jajek. Nie wiem, czemu to żółtko mi pękło, trzeba uważać, bo się białka nie ubiją, jak się dostanie żółtko do białek. Trzeba uważać na te rzeczy. Osobno daję żółtko. Wsypujemy pół szklanki cukru i miksujemy. Ubijamy. W tym czasie przesiejemy półtorej szklanki mąki.
Poczekaj, ściszę, teraz powiedz.
W tym czasie przesiejemy półtorej szklanki mąki.
Jak widać, pięknie ubite są białka, ale przepraszam Państwa bardzo, ja zrobiłam błąd. Tutaj, no ja mam dobrą maszynę, to mi się ubiło, ale yy, polecam Państwu ubijać najpierw białka, jak są białka ubite, dopiero dodać cukier i jeszcze ubijać do rozpuszczenia cukru. Nie, proszę nie robić tego, żeby od razu cukier dawać do białek, bo po prostu to dłużej się robi i ciężej idzie.
Hmm, wyłapałeś swój błąd.
I teraz dodajemy po jednym żółtku i dalej ubijamy. Wlewamy naszą masę wystudzoną i dalej ubijamy.
W międzyczasie dwadzieścia cztery na czterdzieści blaszkę wykładamy, brzegi posypujemy. O, dwadzieścia cztery na czterdzieści. Masa została ubita i teraz dodajemy do tego mąkę. Do mąki, ile tutaj było?
Tutaj półtorej szklanki mąki dodajemy łyżeczkę sody i łyżeczkę proszku do pieczenia.
No to trzeba zmieszać.
I tak zmieszamy. Teraz będziemy stopniowo dodawać mąkę naszą.
Do tej ubitej masy, którą pokazałem.
Tak. I dalej miksujemy.
Mąka zmieszana.
Przemieszam jeszcze łyżką,
No na boki.
bo się z brzegów posypała mąka.
I będziemy wylewać do...
Do przygotowanej blaszki.
Mhm. To troszeczkę muszę pomóc. Chyba nie wiem, jak to kręcić. Początek tylko pokażę.
Tak, to jest końcówka rolki, to się zwija tego papieru.
Pomogę.
Wkładamy nasze ciasto do piekarnika, nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, na środkową półeczkę.
Środkowa półeczka.
Tak. I będziemy piec około czterdziestu minut. Grzałka górna, dolna. Po czterdziestu pięciu minutach ciasto jest upieczone. Wyłączyłam i stygnie.
Teraz skończymy naszego porzeczkowca. Tutaj mam dużą półkilogramową kostkę palmy. Yy, potrzebna jest jedna kostka, czyli dwieście pięćdziesiąt gram, więc daję pół kostki
Miękki.
miękkiej, tak najlepiej. Się klei, nie chce się wziąć, trzeba tak dać. I sześć łyżek cukru pudru. Będziemy to miksowali, ucierali, miksowali.
Tu.
Włożymy i ucieramy.
Ile?
Do utarcia.
Się będę...
Tu mam serek y, śmietankowy o smaku waniliowym Delfico, pół kilograma i będziemy pomału dawać do tego, do tej margaryny. Y, kupujmy dobry serek, naj-, po prostu lepszy gatunkowo. Nie patrzmy na cenę, bo to ma być dobry. On jest zbliżony do mascarpone. I pomału ucieramy. Już mamy zmiksowane, połączone wszystkie składniki naszej pierwszej masy. Jest pyszna, delikatna.
To ile to mas ma być?
Dwie masy.
Hmm?
To odstawiamy na razie.
Bierzemy się za drugą masę.
Nie. Przekroimy y, nasze ciasto w poprzek na pół.
A to te, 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 te upieczone.
Tak, tak.
Wystygnięte. Mhm. Czyli po pierwszej masie robisz ciasto przekrojowujesz. Myślałem, że drugą masę.
Tak wygląda nasze ciasto. Jest bardzo smaczne, przekrojone.
Przekrojone. A tu jest przekrojone i odwrócone. Ta góra, tak?
Tak, tak.
No, żeś nie pokazała, jak to zrobiłaś.
Teraz posmarujemy dżemem, yy, dżemem z czarnej porzeczki.
Mhm.
Szukam tutaj swoich łyżek do smarowania.
Czarne porzeczki.
Pół dżemu z czarnej porzeczki wyłożymy.
Pół?
Pół. I wysmarujemy blat.
No bo porzeczkowiec to jest porzeczek.
Tak.
Mhm. No to jest ta góra. Pokażę, że to jest góra obrócona.
Jest to ciasto bardzo smaczne. Nie jest takie bardzo słodkie, leciutko kwaskowate. Dzięki temu dżemowi masa też jest taka akurat, powiem szczerze. I możemy włożyć to z powrotem do blaszki spód.
Mhm.
Drugą warstwę też smarujemy. Tutaj mam deskę pod spodem. Też smarujemy.
Drugą połowę.
Tak. Wierzch dajemy do spodu. A tutaj jest strona przekrojona na wierzchu będzie.
Mhm.
Niestety nie jest to mój dżem, bo mój dżem my już żeśmy swojej własnej roboty zjedli. Jest to kupny dżem, no ale trudno.
Trzeba mieć dżemy porzeczkowe. Na porzeczkowca.
Naszą pierwszą masę wyłożymy tutaj na pierwszy blat i rozsmarujemy
Całą?
całą.
A tutaj jest ta druga.
To jest masa z serka. Bardzo smaczna. Jak mascarpone, jeszcze raz powtarzam. Ten serek jest
Są bardzo fajne serki.
tak bardzo dobry. No, trzeba kupić dobrej jakości ser. Rozsmarowuję.
No dobry ten dżemek.
A masa?
Pycha, podjadłem. Taka akurat. Tu musi być porzeczkowy rzeczywiście dżem, żeby było kwaskowe. Można jeszcze zrobić. Bo to dzisiaj jest...
Polecam. Naprawdę jest rzeczywiście bardzo dobre to ciasto.
Dzisiaj jest czwartek.
Przekładamy nasze drugie ciasto na wierzch
O, o.
i robimy drugą masę.
Znaczy się przekładamy, ale dżem do góry.
Tak.
Na to pokazuję, żeby było wszystko jasne.
Tutaj mam śmietanę schłodzoną w lodówce, kremówkę trzydzieści sześć procent. Ubijam ją najpierw chwilkę samą, potem dodam śmietan fiksy i cukier puder.
Pół litra.
Pół litra.
Co to było? Wyżymasz wszystko, widzę.
Tak. Wykręcam. Leci jeszcze, leci ta śmietana. Jak pół litra to pół litra, tak?
Mhm. A to jest y, te śmietanfiksy.
No. Tak.
Do tej śmietany.
Dobrze. I na razie chwilkę, tak na śmietanfiksach piszę. Ubijamy. Już częściowo jest ubita nasza, widać zostaje nasza śmietana. Dodaję dwa śmietanfiksy
Ma się ubić cała piana, tak? Śmietana.
i łyżkę cukru pudru. Mamy czubatą, bo tą łyżkę to jest lecąc. I dalej ubijamy. Na najwyższych obrotach. Śmietana pięknie ubita, bardzo szybko jak śmietanfix się dało, się zaczęło tężyć. Wyczepujemy z trzepaczki. Widać, o,
Mhm.
ani drgnie. I wykładamy tą śmietanę na wierzch, na ciasto. Może małymi takimi porcjami.
Mhm. Mm, ale dobre. Czyli trzeba rozsmarować na całość, tak mniej więcej.
Trochę źle mi się to zrobiło.
No, ale powoli.
Za rzadki był dżem, powiem szczerze.
Tak?
Tak.
No trudno, to nie nasz. Nie wylizujcie śmietany.
Pyszna jest. Bardzo gęsta mi dzisiaj wyszła. Zaryzykowałam, dłużej poubiłam. Boję się zawsze bitą śmietanę robić, gdyż jak za długo się będzie miksowało, to może się masło wytrącić.
Pyszna.
A dzisiaj długo trochę pomiksowałam i dlatego tak ciężko się rozsmarowuje. To nic, będzie i tak na to czekolada szła.
Ja podjadam.
Starta.
Także rozkładamy. Ciasto jest spycha.
Bardzo gęsta śmietana. Piękna. Na wierzchu ucieramy czekoladę. No najlepiej to gorzka.
Na grubej tarce spokojnie można, o tak wychodzi jak wychodzi. Ja bym wolała nawet większe wiórki, ale nie da rady.
Ile tej czekolady?
No ja miałam tutaj taką jedną dużą kostkę, można było pokazać.
Aha, a ja pokażę. Jaką to tu? Taką?
No taką kostkę miałam jedną.
Aha, taką. Czyli jak gdyby dwie małe. Jedna taka, czyli dwie małe. I to starczy?
Starczy. Jak widać starczy. To tylko
Yy, to już jest koniec porzeczkowca.
koniec.
Yy, chciałem powiedzieć, że nie zrobimy teraz yy, tego zdjęcia, ani nie pokażemy, bo jest świeży, trzeba dać.
Życzę smacznego. Przekrojonego. Tak. Ciasto nadaje się do spożycia, najlepsze jest na już na drugi dzień.
Mhm.
Po jednym dniu, nawet po dwóch, ale na drugi dzień. Na pewno nie w tym samym dniu.
Ja dam linki do zdjęć w opisie. Po prostu. I na drugi dzień chyba jutro, dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek. Chciałem powiedzieć, nie wiem kiedy to ktoś będzie robił. Dzisiaj jest Wielki Czwartek, jutro Wielki Piątek, jutro będzie to ciasto dopiero przekrojone i pokazany po prostu link. Dzisiaj, jeżeli macie jeszcze czas i ochotę, możecie je zrobić na święta. Wesołych świąt!